Jaka była najgorsza rzecz, jaka twoi rodzice kiedykolwiek ci powiedzieli? Miałam 14 lat, kiedy rodzice znowu kłócili się o pieniądze. Tata od 3 miesięcy bez pracy, a mama brała dodatkowe zmiany w sklepie, żeby opłacić rachunki. Co wieczór po kolacji słyszałam ich w kuchni. Krzyki, trzask naczyń coraz głośniej. Tamtego wtorku siedziałam przy stole i odrabiałam lekcje, kiedy znowu zaczęli. Mama płakała przez rachunek za prąd. Tata darł się, że przecież szuka pracy. Napięcie było takie, że aż mnie ścisnęło w środku. Chciałam jakoś pomóc. Podniosłam głowę znad matematyki i powiedziałam, mogę pilnować dzieci sąsiadki po lekcjach. Obiecała mi 12 dolarów za godzinę. Myślałam, że im ulżę. Może dzięki temu przestaną się kłócić. Tata odwrócił się do mnie, a ja od razu wiedziałam, że to był zły pomysł. Jego twarz zrobiła się czerwona, a żyła na czole aż pulsowała. Gdyby nie ty, wcale nie bylibyśmy spłukani, powiedział. Najpierw cicho, potem coraz głośniej. Nie powinnaś się w ogóle urodzić, Lena. Jesteś pomyłką, która zniszczyła nasze życie. Słowa uderzyły mnie jak cegła. Siedziałam z ołówkiem w ręku i nie mogłam się ruszyć. Mama tylko złapała się za usta i patrzyła w podłogę. Nic nie powiedziała. Ta cisza bolała prawie tak samo jak to, co powiedział on. Wbiegłam do swojego pokoju i zatrzasnęłam drzwi. Płakałam tak długo, że aż oczy mi spuchły. Potem chwyciłam stary zeszyt i zaczęłam zapisywać wszystko. Każdą kłótnię, każde jego słowo, każdą chwilę, kiedy mama stała obok i milczała. Następnego ranka tata zachowywał się, jakby nic się nie stało. Zrobił mi grzankę i spytał o projekt z biologii. Nie mogłam na niego patrzeć. W głowie wciąż słyszałam, jesteś pomyłką. Oceny poleciały mi w dół, bo zamiast skupić się na historii czy algebrze, myślałam tylko o tym, że mój własny ojciec żałuje, że istnieje. Nauczycielka od polskiego zapytała, czy w domu wszystko w porządku, ale co miałam powiedzieć? Że tata wolałby, żebym się nie urodziła? Przestałam jeść z nimi kolację. Brałam jedzenie i zamykałam się w pokoju, tłumacząc się zadaniami. Tak naprawdę po prostu nie mogłam siedzieć obok niego. Nawet kiedy próbował być miły, widziałam tylko tamtą twarz i słyszałam tamte słowa. Jeszcze gorzej było, gdy usłyszałam ich rozmowę o tym, że może lepiej wysłać mnie do ciotki do Gdańska. Jakby pozbycie się mnie miało rozwiązać problem. Ale wszystko zmieniło się pewnego dnia, gdy pomagałam mamie sprzątać szafę. Znalazłam pudełko po butach pełne starych papierów. W środku był list, nigdy nie wysłany. Mama pisała go do swoich rodziców 15 lat wcześniej, kiedy była ze mną w ciąży. Wiem, że to nie było planowane i że będzie ciężko, ale już kocham to dziecko bardziej, niż umiem to wyjaśnić. Nie mogę się doczekać, aż je przytulę. Czytałam to chyba 10 razy, siedząc na podłodze ze łzami w oczach. Ona mnie chciała. Ona walczyła o to, żebym przyszła na świat. Może wtedy mnie nie obroniła, ale kiedyś już zrobiła coś dla mnie. Od tamtej chwili postanowiłam, że nie pozwolę, by złość taty określała, kim jestem. Zaczęłam pomagać młodszym w szkole z lekcjami. Najpierw za darmo, potem za pieniądze. W pierwszym tygodniu zarobiłam 43 dolary i byłam z siebie dumna. Po pół roku tata w końcu próbował przeprosić. Nie byłam gotowa, żeby mu wybaczyć, ale spojrzałam mu prosto w oczy i powiedziałam: nie jestem pomyłką. Nigdy nie byłam. To ty jesteś zbyt wściekły, żeby to zobaczyć. I wtedy pierwszy raz w życiu zobaczyłam,